Pociągi grzybowe. Pamięcią wracam do lat 80. ubiegłego wieku, kiedy to w sezonie grzybowym były organizowane specjalne pociągi, które docierały między innymi do Krzyża, gdzie po prostu tam zostały odstawione na bocznicę, a grzybiarze udali się do Puszczy Noteckiej. Bardzo dużo też grzybiarzy jeździło pociągami pośpiesznymi z Śląska oraz innych rejonów Polski do Krzyża, a w Krzyżu wysiadali z pociągu lub w Wronkach i lokalnymi pociągami docierali do takich stacji jak Mokrz, Miały i Drawski Młyn. Miałem też przyjemność, oczywiście w cudzysłowie, prowadzenia takich pociągów. Towarzystwo już było podchmielone, nieraz zatrzymywali i to kilkakrotnie w lesie pociąg. W późniejszym okresie było już to uzgodnione, po prostu zatrzymywali pociąg semaforem na posterunku odstępowym między stacjami. Miałem tą pewność, że pociąg, jak został zatrzymany pod semaforem, to miałem tą świadomość, że z drugiej strony na pewno następny pociąg nie podjedzie, oby nie doszło do tragedii. Nie zapomnę tych dużych wiklinowych koszy po grzybobraniu przykrytym materiałem, aby osłonić przed wścibskimi obserwatorami. Pięknie to wyglądało, jak taka armia ludzi z koszami ruszyła w kierunku lasu. A grzybów w tych czasach było mnóstwo, podgrzyb, borowiki, maślaki, kanie, zielonki, kozaki, rydze i gąski. Różnego rodzaju jadalne. A kto nie nazbierał dużo lub był zbyt przemęczony, żeby zbierać, po prostu na stacji od przekupek mógł sobie kupić grzybki za parę złotych polskich. Filmik pochodzi z 2006 roku. Prowadzę tutaj pociąg pośpieszny do Szczecina, a jutro udaję się na grzyby i to pociągiem.
W ubiegłym tygodniu byłem na grzybach samochodem z kolegami, uzbieraliśmy ponad 60 kg grzybów. I zapraszam Państwa na grzybki, dopóki jeszcze mamy sezon.